Cześć, dzisiaj chciałam poruszyć temat bardzo ważny, wręcz śmiertelnie poważny i potencjalnie niebezpieczny, a mianowicie będą to zbrodnie, które najczęściej popełniacie właśnie Wy w drogeriach. Będą to też takie zbrodnie, które popełniają same drogerie. Jest to dosyć istotne, a często nie zdajecie sobie po prostu sprawy ze swoich czynów w biegu, po prostu biegacie po, po drogerii i nie zwracacie uwagi na takie szczegóły. Dlatego dzisiaj chciałam właśnie o nich Wam powiedzieć i jakie mogą być skutki takiego postępowania. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwsza i zarazem największa zbrodnia – testery. Tą zbrodnię mogę podzielić na dwie kategorie i zacznę może od tej, którą postawiłam na pierwszym miejscu, czyli jest to największa zbrodnia według mnie i to powinno być wręcz karalne. To jest coś okropnego. Mianowicie chodzi mi o używanie testerów prosto z opakowania, najczęściej używanie właśnie tych testerów przez Was. Często to widzę. Ja nie wiem, czy te osoby nie zdają sobie z tego sprawy, ile tam jest bakterii, zarazków i groźnych chorób. Um, to jest straszne, naprawdę to jest straszne. Pal licho, jakieś tam um, podkłady i tym podobne, co i tak przekładamy na dłoń. W porządku. Um, korektory, które używane są bezpośrednio z opakowania, z kosmetyku, na przykład jakiś rozświetlający czy e, antybakteryjny, coś w sztyfcie i to jest bezpośrednio nakładane na twarz z opakowania. To jest dla mnie coś strasznego. Um, więc wyobraźcie sobie, ile ludzi przechodzi przez taką drogerię, ile ludzi tego dotyka, co ma takiego na rękach, no bo nie, nie ma co ukrywać, że nie każdy chodzi z czymś do dezynfekcji, czy nie myje rąk cały czas. Chodzi do toalety, nie myje rąk, później dotyka sobie takich rzeczy, a my to przekładamy na swoją twarz. Czy to chodzi o cienie, e, jakieś inne prasowane kosmetyki, których bezpośrednio dotykamy i przekładamy na swoją twarz. Kochani, sprawdzajmy to na tej swojej dłoni, jeżeli chcemy zobaczyć, jaki to jest pigment, czy na tych swoich paluchach, ale nie dotykajmy się, nie przenosimy tego nigdzie indziej. A największą zbrodnią, jaka jest, i to jest dla mnie totalnie nie do przyjęcia, e, naprawdę robi mi się słabo, kiedy to widzę i mam ochotę podejść do takiej osoby i uświadomić ją, co ona takiego robi, jest używanie szminek, błyszczyków i tym podobnych bezpośrednio z aplikatora tego testera na swoje usta. Kochani, naprawdę możecie się nabawić czegoś groźnego, jakiejś gro- groźnej choroby, która jest przenoszona przez um, na przykład naszą ślinę.
Bezpośrednio kładziemy to przy naszej jamie ustnej, wdychamy to, połykamy to do naszego organizmu. Te wszystkie bakterie, naprawdę to jest okropne, obleśne i błagam Was, nie róbcie tego, nie róbcie tego. Kolejną zbrodnią, jeżeli chodzi o testery, i tutaj w sumie jest zbrodnia drogerii, jest taka, że tych testerów po prostu nie ma z jakiegoś takiego kosmetyku, tak? Przeważnie chodzi mi tutaj o tusze. I klientki chcą sprawdzić swoje, jakie ma tam właściwości, jaką ma szczoteczkę, a tych testerów nie ma, no i jest duży problem, więc to jest zbrodnia drogerii. Dla mnie to też jest nie do przyjęcia, bo zawsze trzeba zobaczyć, jaką kosmetyk ma konsystencję, jaką ma szczoteczkę, jaką ma, nie wiem, jaki ma aplikator i to wszystko właśnie jest zadanie dla testerów, które są ważne właśnie w tym wyjściu, tak? Tu jest ważne, ale nie, żeby przekładać te testery na swoją twarz. Zbrodnia numer dwa. Otwieranie nowych opakowań. Tak, ta poprzednia zbrodnia, czyli ten brak testerów, prowadzi do tego, że często um, otwieracie opakowania w drogeriach, które powinny być zamknięte, bo nie ma jakichś testerów cieni czy innych kosmetyków. Wy chcecie zobaczyć, jaką ma pigmentację, jaką ma konsystencję, oczywiście to jest zrozumiałe, ale w tym przypadku otwierając kosmetyk, już go marnujecie. E, otwierając, dopuszczacie tam powietrze, dopuszczacie bakterie, ten kosmetyk już się psuje, tego kosmetyku nikt już nie powinien przynajmniej kupić, on już powinien być schowany i nie um, udostępniony do sprzedaży, co też często jest kolejnym właśnie, kolejnym błędem i zbrodnią danej drogerii, że takie kosmetyki są dopuszczane do sprzedaży ponownej. Um, I o czym ja mówiłam? O tym otwieraniu kosmetyków. Kochani, w szczególności tusze. Jeżeli otwieracie taki tusz, najgorsze jest to, że często nawet panie z drogeriach każą nam otworzyć taki um, tusz, żeby zobaczyć tą szczoteczkę, bo nie ma testera. To już pomijam. E, otwieramy tusz. Otwieramy raz, spoglądamy na szczoteczkę, wkładamy tusz z powrotem i już wpychamy tam powietrze, wpychamy tam zarazki. Tak zrobi z dziesięć osób, zrobi tak sto osób, które przechodzi. Um, I następna osoba, która chce go już kupić, już kupuje um, zużyty po prostu tusz, który często jest przeterminowany, bo dziwimy się później, że kupujemy tusz, on znowu on już się sypie, w ogóle o co chodzi. To jest właśnie spowodowane tym, że y, takie kosmetyki są otwierane w drogerii. To jest grzech. Ty, tak, ty. Ty, ty. Ja wiem, że to ty. Wiem, że otwierałaś, a teraz powiesz, nie, absolutnie, przecież ja tak nie robię, tak się nie robi, nie.
Mhm. Obiecaj mi, że to już był ostatni raz. No, no ci wiesz, będę cię obserwować. Mhm. Trzecia zbrodnia, przegrzewanie się kosmetyków. I to już jest zbrodnia popełniana najczęściej przez drogerię, no w sumie jedynie przez drogerię. Piękna wystawka kosmetyków jest oświetlana takimi wielkimi żarówkami, e, żółtymi, tam jest bardzo ciepło. To skutkuje, że te kosmetyki się po prostu przegrzewają. Ich formuła, ich struktura jest naruszana, e, często już są przeterminowane, mimo że je dopiero co kupimy, to niestety nie pocieszymy się, e, nie ucieszymy się z nich i nie będą nam służyć zbyt długo. Więc zwróćcie na to uwagę, czy ta dostawa jest świeża. Możecie również o to zapytać, być może to Was uratuje przed tym, że po prostu kupicie już niestety przeterminowany kosmetyk. I to wszystkie już zbrodnie, którymi się chciałam z Wami podzielić. Niektóre są dla mnie po prostu okropne, niewybaczalne i powinny być karalne, a z niektórymi możemy sobie poradzić i przejść nad nimi tak do porządku dziennego. Mam nadzieję, że zwróciłam Wam uwagę po prostu na niektóre bardzo istotne czynniki. Być może uratowałam Was od, od jakichś chorób paskudnych. Zwróćcie na to uwagę, naprawdę to jest bardzo ważne. A jeżeli wszyscy będziemy o to dbać, to być może ten poziom usług, poziom jakość ogólnie wszystkich drogerii wzrośnie i wszyscy będziemy zadowoleni, więc zwracajmy uwagę na takie detale, bo one są naprawdę ważne. To chyba wszystko, co już chciałam powiedzieć, więc żegnam się z Wami, kochani. Cześć! A i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ten makijaż pojawi się już na moim kanale. Linka znajdziecie w opisie pod spodem. Zapraszam Was serdecznie.